Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku China Posta. Dzisiaj zabierzemy się za takie rzeczy bardziej związane z łazienką, z myciem naszych włosów. No i też jeden taki dość nietypowy przedmiot, myślę, że wzbudzi w Was troszeczkę humoru i będzie dość zabawnie, więc przejdźmy do tego, co mam Wam do pokazania. Ok, słuchajcie, zaczniemy od pewnej takiej rzeczy, która wzbudza we mnie dużo pozytywnych właśnie emocji i jestem naprawdę bardzo zadowolona z tego zakupu. Jest to właśnie taka jakby ręcznikowa gumka do włosów, którą zakładamy na nasze czoło, która nam odgarnia włosy właśnie kiedy jesteśmy w łazience i która może pochłaniać właśnie wodę z naszych włosów. I to jest o tyle fajne, ponieważ ja mam problem z tym, że strasznie nie lubię moczyć swoich włosów, kiedy nie potrzebuję ich moczyć. A kiedy na przykład jestem w wannie i chcę się umyć, to gdzieś tam zawsze jakieś włosy mi wystają. Coś tam zawsze się zamoczy, potem mnie to strasznie denerwuje. Dlatego naprawdę fajnym sposobem jest w czasie kąpieli właśnie spiąć sobie włosy i wszystkie resztki, takie króciutkie włosy, które nam wychodzą, właśnie przytrzymać sobie taką oto gumką. Jest to naprawdę mega fajne i wygodne. Dlatego teraz postarałam się zademonstrować, jak to właśnie wygląda. Ja też często właśnie chodzę sobie w tym nawet po domu, kiedy się nie myję, tylko po prostu kiedy potrzebuję odgarnąć sobie włosy i teraz sobie resztę po prostu związuję i problem z głowy jest bardzo wygodnie, fajnie wszystko się trzyma i jest to o wiele fajniejsze niż zwykła opaska, ponieważ chodzi głównie o włosy z tyłu głowy, żeby one też były tutaj trzymane i nic nam tutaj nie wychodziło. A do tego wygląda to naprawdę bardzo uroczo, ponieważ mamy słodziutką kokardkę i jest naprawdę dużo wzorów do wyboru. Były różowe i niebieskie i zielone, ale mi akurat podobały się takie właśnie paseczki pastelowe, coś przynajmniej całego nieróżowego, <laughs> więc o tyle fajnie i naprawdę Wam polecam. Kolejną rzeczą, którą chcę Wam pokazać, jest to taki oto ręcznik, który niby jest z mikrofibry, który ma nam właśnie suszyć nasze włosy i cała woda ma wsiąkać ten ręczniczek. Powiem Wam, że jeszcze tego nie używałam. Nie miałam czasu i okazji przetestować tego ręczniczka, więc na pewno wpadajcie na snapa po tym filmie i powiem Wam, jak mi się używało, więc wpadajcie oglądać i powiem Wam, jak mi się to sprawuje i czy naprawdę to wsiąka. I z tego, co widziałam, to wygląda to mniej więcej tak. A wtedy one się tak fajnie układają, że można je tak tutaj o przytrzymać sobie. Teraz zakładamy sobie to na głowę. Tę resztkę trzeba troszeczkę zwinąć. A, wypadło mi. Jego się zapina. Jego się zapina? Tutaj. Chciałam spojrzeć w odbicie obiektywu, <laughs> żeby znaleźć.
I tak oto właśnie mają nam się trzymać nasze włosy. Za to ostatnią rzeczą, którą mam Wam do pokazania, jest to taki oto, jak ja to mogę nazwać, zawieszka na papier toaletowy, tak to chyba mogę nazwać. I jest dość zabawna zresztą, jak widzicie. Wygląda to tak, że tutaj w środeczku mamy właśnie zaczep na papier i on wychodzi właśnie z tego otworka, czyli wygląda, jakby wychodziła z buzi tego potworka. I teraz postaramy się to założyć. Tutaj wkładamy rolkę. Musimy ją przecisnąć do samego końca. I teraz pozostaje nam tylko wyciągnąć papier. I tak oto właśnie mamy potwora, z którego wychodzi papier toaletowy. Myślę, że wygląda to naprawdę mega zabawnie i myślę, że do niektórych łazienek świetnie się właśnie sprawdzi. Myślę, że mogę podrzucić ten <laughs> stojaczek chłopakom Kosperowi, Piotrkowi i Radkowi już niedługo do mieszkania i będą bardzo zadowoleni. Jeśli chodzi o wykonanie kokardki, to jest naprawdę mega fajnie zrobione, nic tutaj nie odstaje, nie ma żadnych nitek, materiał jest dobrej jakości, wszystko jest dobrze zszyte i nie mam do czego się tak naprawdę doczepić, więc za wykonanie i funkcjonalność możemy dać równiutkie 5 na 5. Jeśli chodzi o ten właśnie ręczniczek z niby mikrofibry, to powiem Wam, że jakość wykonania nie jest jakaś cudowna i nie mam też porównania, ponieważ nie korzystałam z tego tak naprawdę i nie mam pojęcia, czy tak naprawdę jest to przydatne, czy nie lepiej zawinąć włosów w zwykły ręcznik, więc trudno mi jest przydzielić ocenę, dlatego powiedzmy, że za jakość wykonania damy 3,5, a jeśli chodzi o funkcjonalność, to wpadajcie na Snapa i na pewno dam Wam informację, jak mi się z niego korzystało i czy dalej podtrzymuję ocenę, czy też jest niższa, czy też wyższa. Za to jeśli chodzi o ten stojeczek na papier toaletowy, myślę, że jest naprawdę bardzo uroczy. Co prawda wykonanie nie jest jakieś cudowne i to nie jest wielkie arcydzieło, ale myślę, że jest naprawdę dość urocze, zabawne i myślę, że fajnym urozmaiceniem i naprawdę dość dziwną rzeczą, którą można zamówić właśnie z Chin. Ale myślę, że przydzielimy temu stojaczkowi taką dobrą czwóreczkę. Przejdźmy jeszcze do cen. Ja Wam przypomnę tylko, że wszystkie te rzeczy były zakupione na Wishu i wszystkie nazwy, po których możecie wyszukać właśnie te przedmioty, będziecie mieli podane w opisie. I jeśli chodzi o cenę właśnie kokardki, to powiem Wam, że była dość droga, ale myślę, że jest warta swojej ceny. Za samą kokardkę płacimy 8 zł z przesyłką 4, czyli za dwunastkę mamy taką oto piękną kokardkę i myślę, że to nie jest naprawdę bardzo dużo pieniędzy za naprawdę fajną, fajną rzecz. Jeśli chodzi o ten cudowny ręczniczek, to zapłaciłam za niego 4 zł z przesyłką 4 zł, czyli za ósemkę mamy taki oto ręcznik. Nie wiem, jak cena takich ręczników wygląda w Polsce, możecie mi napisać w komentarzach, jeśli macie takie informacje.
No i też na Snapchacie zrobimy porównanie, czy naprawdę jest to, wiecie, przydatne, czy też nie i dowiemy się, czy jest warte swojej ceny, czy lepiej zainwestować w coś lepszego, na przykład w Polsce. Za to jeśli chodzi o nasz bajerancki stojaczek na papier toaletowy, to zapłaciłam za niego 4 zł z przesyłką 4, czyli tak samo jak ten ręczniczek 8 zł. No i myślę, że jest naprawdę bardzo sympatyczny. Były różne kolorki, ale uznałam, że nie wezmę różowego, tylko fioletowy i następnym razem przywiozę chłopakom i myślę, że się ucieszą z tego <laughs> prezentu. Tak więc słuchajcie, to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało, ponieważ było dużo zabawy nad tym filmem. Jeśli chcecie kolejne odcinki China Posta, to koniecznie dawajcie kciuki w górę, żeby mi motywować do kolejnych odcinków. Piszcie w komentarzach, co Wam się najbardziej podobało i co byście z chęcią sami przetestowali. Wpadajcie na Instagrama, Snapa i Facebooka. Subskrybujcie kanał, ponieważ dalej tworzymy naszą jedną wielką, cudowną rodzinkę. I to tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach i pa pa! Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym China Poście, już drugim odcinku. Jeśli jeszcze nie widzieliście poprzedniego, to tutaj Wam zostawię do niego anotację. Był naprawdę mega, mega fajny i myślę, że większości z Was się spodobał. Przechodzimy do kolejnych trzech rzeczy, które nie są gadżetami, ale które są fajne i które